Dzień dobry, panie generale, witamy na targach M S P O. E, proszę powiedzieć, z jakimi wyzwaniami pan się mierzy tutaj podczas wizyty?
Witam ponownie. No przede wszystkim jesteśmy w nowej hali, jako Wojska Obrony Terytorialnej i całe siły zbrojne są w nowej hali rozmieszczonej, ale dziś skupiamy się na systemach antydronowych też, jeżeli chodzi o zwalczanie dronów i, i przeciwdziałanie dronom. Ma to również związek z komponentem obrony pogranicza i tutaj upatruję pozyskanie właśnie tej zdolności dla przede wszystkim brygad, które będą tworzyły komponent obrony pogranicza.
Czyli do, do tych brygad, które pilnują wschodnich granic naszych, prawda? I północnych.
Które są rozmieszczone, bo chciałbym zauważyć, że my wspieramy Straż Graniczną. Cały czas za obronę i ochronę granicy odpowiada Straż Graniczna, a my wspieramy Straż Graniczną i dla przykładu powiem, że dziś jako Wojska Obrony Terytorialnej jesteśmy na trzech granicach, na granicy wschodniej, zachodniej i na granicy północnej z Litwą.
No właśnie, a kiedy czas na południową? Bo na to też zwracają uwagę, prawda, eksperci, że tam jest pusty,
Jak, jak będą takie decyzje, wówczas będziemy stosownie reagować na sytuację, ale póki co, z tego co wiem, nie ma takich decyzji, ale jeżeli, tak jak powiedziałem, będzie taka potrzeba, będziemy.
a wywiad wojskowy nie wskazywał troszeczkę, że tam trzeba by zamknąć też?
To mówię, to będą decyzje, decyzje kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej, oczywiście w porozumieniu ze Strażą Graniczną i na wniosek Straży Granicznej, jeżeli będzie taka potrzeba.
Właśnie pan wspomniał o dronach. Kiedy drony zejdą tak na poziom batalionów, czy nawet kompanii?
Nawet na poziom sekcji. Ja liczę, że to już będzie dwa dwadzieścia sześć, że te naj, naj, najlżejsze drony F P V wejdą już na poziom sekcji lekkiej piechoty i właśnie jestem na, po wizycie na jednym ze stoisk, gdzie fajny system do szkolenia właśnie i zwalczania dronów został zaprezentowany. Jestem nim zainteresowany.
Czyli żołnierze W O T już je-, jesienią zapewne będą e, uczyć się.
Jesienią de facto w czasie ćwiczenia Ognista Burza, które zaczynamy od czternastego września do osiemnastego września, już będziemy realizować ten proces. Pokażemy również cały proces produkcji dronów z drukarki trzy D, ale również inne zdolności, które pozyskujemy jako Wojska Obrony Terytorialnej.
Panie generale, jeszcze takie ostatnie pytanie, bo wojska e, cyber, e, obrony czy cyberprzestrzeni, prawda, mają taki cyberlegion. Czy tutaj pan coś myśli coś e, o pewnym legionie W O T-u na przykład?
Ja mam Legion już Cyber, ja mam zespół działań Cyber, który za chwilę, może nie za chwilę, ale od dwa dwadzieścia siedem będzie to jednostka działań Cyber i my ściśle współpracujemy z, z, z dowództwem komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, ale nie konkurujemy. Zaznaczam, e, współpracujemy i, i to się wszystko fajnie dzieje. Chciałbym również wspomnieć, że wrzesień to prawie rok tego roku, rok od powodzi, gdzie zwalczaliśmy i wspieraliśmy lokalną społeczność na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie, w Lubuskim, w województwie małopolskim i, i już jesteśmy prawie na finiszu, jeżeli chodzi o pozyskanie systemu zarządzania kryzysowego.
I to też jest kolejna zdolność, gdzie mi jako dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej i szefowi Centrum Zarządzania Kryzysowego będzie pomocna w komunikacji z U P M-em oraz z innymi służbami.
Tylko tam na tych ziemiach właśnie dotkniętych powodzią, czy też na innych?
Ja liczę na to, że ten system będzie w całej Polsce, w każdym województwie, w każdym wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego, ale przede wszystkim w każdej jednostce wojskowej.
Super, dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie Robercie, dziękuję państwu za uwagę.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.